Witajcie widzowie, dzisiaj razem z Kelo Gamesem będziemy nagrywać yy, Kelo... Kelo... Dobra, <laughs> okej.
No.
Niech ci będzie.
O.
Yy, słuchaj, widzowie, yy, dzisiaj będziemy nagrywać razem z Kelo Gamesem filmik o...
Mm. Nie.
o yy, będziemy robić openingi takich, o takich paczuszek z Lego Minifigures. Yy, nie przedłużając po prostu, proszę was o subskrypcję dla niego i dla mnie, yy, po więcej takiego kontentu, dawajcie łapki w górę.
Ja, teraz ja. Zro- Mieliśmy już jedną próbę, tylko jego mama zadzwoniła i był problem.
Właśnie, zatrzymał nam się filmik. Ale więc tak.
No. Subskrybujcie mnie albo nie.
Pod, ty, pod, ty,
Nie, ciebie nie subskrybować.
pod tym filmem zostawcie cztery łapki w górę, bo mamy tutaj cztery paczuszki. Tu jeszcze jest jedna.
Pięć. Powiedziałem pięć.
Dobra, mamy pięć paczuszek. Jezu, niech ci będzie. <clears throat> Więc ym, nie przedłużając, zabieramy się za pierwszą paczkę, którą otworzy nasz Kelo.
No. Poczekaj.
Otwieraj.
Raz. Dwa. Trzy, cztery. Trzy, cztery. Pięć. No właśnie, ale teraz ja.
No tak, na ludzką <laughs> logikę tak. Więc tak, Kelo, nasz Kelo otwiera pierwszą paczuszkę.
Moje. Da, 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 da.
I to jest chyba psia na złożenie.
Przerwa.
A więc y, ta figurka właśnie prezentuje się tak.
Poczekajcie.
To jest psia fryzjerka. I od razu widać, że ma tutaj nowego pieska, takiego jeszcze w Lego nie było.
Nie. Był, był.
Jak to? Był? Taki?
Tak był.
Serio? Dobra, nieważne.
Tak.
Nic nie słyszeliście.
Żartuję, nie było.
No właśnie. Yy...
Bo był taki sam.
Oj. No dobra, więc y, ona ma bardzo unikatowe włosy, które y, możecie trafić. Jest łysa, tak, teraz jest łysa.
No. Ma downa.
Yy...
Mara, Maraka, patrzcie. Jest łysa. I o, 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 o. I ma dwie twarze. Y, jedna, druga. No to nie jest normalne. Pa.
No trochę jakby nie, ale tak, jej włosy są unikatowe, bo ma tutaj...
Nie są.
Widać, że ma tutaj y, aparat...
Poszli. Pa.
Nie.
Poszli, tak.
Nie. Mają tutaj aparat słuchowy, więc to znaczy, że nasza fryzjerka jest trochę przygłucha.
Temperówka.
Ale to wygląda całkiem nieźle.
I wkładamy głowę.
Nie! Nie psuj moich figurek!
Głowę. Temperujemy Lego.
Nie.
Tak.
Nie zgadzam się. Dziękuję. Więc od razu jakoś nie przyda mi się za bardzo ta figurka.
No to daj mi. A no tak, ja chcę gamera.
No tak, yy, więc nie przyda mi się za bardzo ta figurka, ale zawsze do kolekcji figurek mi się jakoś przyda, bo ma parę unikatowych, fajnych części, więc odłożę sobie na razie.
No właśnie.
A ja zabieram się za następną paczuchę.
Nie. Hej, subskrybujcie mnie, jestem Kelo Games. Paszli mnie stąd. <laughs> No. I to ja rozumiem. No, a go nie subskrybujcie, bo ma bardzo malutko.
Weź się odsuń trochę.
I cztery łapki w górę to chyba dla niego za dużo, co? Weźcie, dajcie mu tak. Zero. Nie, dobra, bo sam sobie zalajkuję. To trzy. Tak, trzy.
Cztery!
Trzy.
Na cztery mamy paczuszki.
A w sumie no tak, bo paczek jest pięć. Pa.
Dobra, więc ja się zabieram za drugą paczuszkę. Kelo się trochę przesuniesz.
Nie.
Kelo się trochę przesunie dla swojego starszego kolegi.
Chyba dla starszego wroga.
Okej. Okay. Niech ci będzie.
Nie.
Okej.
Ja.
Daj!
Ja.
Ja!
Pa.
Tym razem ja. Następną będziesz otwierał ty.
Nie. Nie będę otwierał ostatniej.
Następną.
Nie.
A Jezu. Jaki gbur?
Ja zajmuję tą. Sam jesteś gburem.
Dobra.
I kogut.
Ty jesteś gburem.
Jesteś kogutem.
Nie.
Tak.
Więc tak.
Cii, cii, cii.
O, jest! To, co chciałem. Jo, już ją poskła...
Uwaga!
Zaraz ją poskładzie...
Uwaga i...
skład... poskładamy. I dostaliśmy tutaj rzecz, którą bardzo chciałem.
X D.
Czyli czarno-białego detektywa z jakiegoś...
Czarnego.
Czarno-białego. Dobra, w każdym razie z filmu jakiegoś tam detektywistycznego. I od razu ja chcę wytłumaczyć, o co w nim chodzi.
A ja nie. Mm. Pa. No. A więc teraz będziemy otwierać tą paczkę.
Ale czekaj, czekaj, czekaj. Hola, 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 syneczku.
Nie! Nie jestem twoim synem.
Słuchaj. On jest...
Ostatni raz ci to powtarzam. A jak nie, to przyjdę o trzeciej w nocy i za- raczej nie przeżyjesz.
No i więc tak. Detektyw ma świetną...
Mały kurdupel. No jest mały.
Ma świetną...
Kareżel.
No w sumie rację.
Ma rybę,
Ma, świet... ma lupę, która serio działa.
która nie działa. Jak to?
No działa. Ma to szkiełko. No działa.
Potwierdzam.
Działa. Kolega sprawdził. On jest bardzo mądry.
Nie, kolega! Na pewno mądrzejszy od ciebie. Chociaż jestem o rok młodszy, to mądrzejszy.
Jezu, jaki agresor.
Ojojoj. Odezwał się ten, który wcale nie nosi kapci przez całą dobę.
No słynnie. Ehm, no to mamy taką rybeczkę, która jeszcze...
Rybeczkę pierdzielnieczkę.
No, która jeszcze się nie pojawiła w Lego. To jest najnowszy kolor, więc od razu...
Pokaż to!
No tak.
Po... Ja tego mam!
Jak masz?
Mam!
To pewnie się w produkcji pomylili.
A poza tym, chłopie, Made in China, nie umiesz czytać po tych.
O, tylko jest po napisane po japońsku jak otwierać, Jezu. Yy, w każdym razie fajna figurka, polecam, ma fajne części, przydaje się, przyda się.
Nieprawda, nie fajne, nie fa, nie fa.
Na pewno.
Najlepsze co w tej figurce jest to to, że umie stać.
No dobra, teraz nasz Kelo otworzy następną paczkę.
Teraz ja! Czekaj. I nie wracaj, nie mogę cię widzieć w kadrze. A więc widzowie, tą paczuszkę
Jaja.
Jesteś w kadrze, jajko. Dobra.
Weź. Dobra, usiądę sobie.
A więc tu się otwiera tak za róg. I oczywiście porwane. I trafiłem pasterza.
Pasterza trafiłeś? Poka. Ej, chciałem pasterza, fajnie, dzięki.
A teraz jak poskładamy, to dostaniemy. Znaczy wam pokażemy. Nara, seniorzy.
Więc złożyliśmy i nasz e, gościu wygląda tak. To jest pasterz, ja bardzo go chciałem, bo ma fajne części. To jest, że ma kapturek brązowy, co rzadko się dość zdarza. E, I w dodatku ma takie góralskie fajne ubranko z takim puszkiem, spójrzcie.
Mój drop. Mój drop.
Tak, wydropił mi kolega. Znaczy wróg, dobra, niech ci będzie.
Franek. E, te, gargulec. Gargul.
Co?
Oni, oni tego... Oni od tego nie widzą jak coś.
Czego? Te wiadomości?
Tak. Nie widzą.
Okej. No dobrze. Ale i tak ją zdejmiemy.
Chyba.
No tak, bo nie jest nagrywanie ekranu chyba.
No nie.
No nie?
Zrzut ekranu.
No zrzut ekranu jest.
A nie, nagrywanie ekranu.
No.
Poczekaj. A gdzie są ulotki? O. Pa, jak sobota to tylko do was.
Tu są. No i tym razem otwieram ja ostateczną paczuszkę i zobaczymy, co mi się dropnie kolega Olek, czy tam wróg Olek, jak sobie życzę. Mm, będzie tutaj zapisywał, co trafiliśmy. A tymczasem ja otwieram już na ostateczną.
Oby gamer, oby gamer, widzowie, błagajcie w komentarzach.
No niestety.
Nie gadaj, co?
Dinozaur. Ale to zawsze fajne.
Nie.
Poskładamy teraz. A więc tak, yy, trafiliśmy takiego oto dinozaura. To taki gość, no ja trafiłem.
Ty trafiłeś.
Takiego właśnie gościa przebranego za dinusia. No całkiem fajnie to wygląda.
Który jest brzydki. Powinien być taki bardzo dobry.
Niech ci będzie.
Zaraz wam pokażę jaki. Poczekajcie. Złość.
Złość.
O ten. Taka gamerka.
Powinnam...
Zarąbista. Fu, a fu, a fu, wbijajcie na mój kanał, bo ile te Lego szły?
Yy, no to parę dni. No, yy, głównie to by szły dwa dni, ale było opóźnione, więc trzy, cztery. Ale i tak to z, z Polski idzie, więc to szybko powinno.
No to będzie szło cztery, dwa dni do mnie. Dwa dni, widzowie. Będzie y, dycha po biegu. Sayonara.
Ale jeszcze czekajcie, jeszcze nie sko- skończyłem.
No.
Yy, mam nadzieję, że jak będziemy to nagrywać, będziemy nagrywać razem. Więc jakby... Nie masz mi ekran... Nie!